Siemaneczko ludziska, z tej strony Karox dziesięć yy, i dzisiaj znowu jesteśmy w Transformersach. Yy. I tak skończyliśmy na pierwszej misji, właśnie tak w sumie myślę, że yy, po prostu tą jakby jedną misję będziemy na dwie części. No bo trochę dużo jest minut tego filmika, nie chcę, żeby odcinek... Widzieliście sami, że pierwszy odcinek Transformersów to była część, e, pierwsza misja. E, pierwsza połowa trwała dwadzieścia pięć minut, druga dwadzieścia dwa. Razem to daje wynik czterdzieści siedem. Mm, no czterdzieści siedem no to tak trochę nie za bardzo na odcinek, to już bardziej trochę na live'a. A więc będziemy na dwie części, jedną misję. Mm. I tak, skończyliśmy pierw część, pierwszą część i dzisiaj zaczynamy drugą. Tak, przewaga w wojnie, pod tytułem Przewaga w wojnie. I kogo wziąć? Skywarpa, y, Niewidzialność i Tornado. Starscream, pole energetyczne, no fala uderzeniowa i unoszenie. Y, no. Skywarp a Starscream, bo Starscream ma nawet dobre bronie, a Skywarp dobre umiejętności. I chyba weźmiemy Skywarpa, bo Starscream to ma tylko taką dobrą broń. E... No sami widzicie, że ma snajpaję, e, a więc po co nam to? Po co? Po co? Okej, dobra, szybko zbierzemy Skywarpa. Nie Thundercrackera. I tak, kampania, przewaga wojny. I nie wiem właśnie, czy no mam.
Starscream, pragnący udowodnić, że zasługuje na miano Decepticona, wraz ze swoimi sługusami.
Nie wiem, czy mam tak...
Starscream, otrzymałeś wyraźne rozkazy.
O, scenka, to ja będę cicho.
Uruchom ponownie most energonowy.
Chociaż macie też napisy, ale co tam.
Potrzebuję mocy.
Dźwięk jest lepszy.
Megatronie! Thundercracker wykrył w pobliżu kilka Autobotów. Jetfire musiał ostrzec Zetę Prime'a i ruszył nam na spotkanie.
A, to była to krótka trochę cutscenka, ale okej.
Dosyć jęczenia.
I tutaj możemy się postawić.
Jeśli Autoboty spróbują cię powstrzymać, zniszcz je.
Tak, i niewidzialność jest naszą e,
Zgłoś się, kiedy odnajdziesz most. Bez odbioru.
Ten głupiec myśli, że może mną pomiatać! Mną!
bronią taką szybko do naładowania, jakby to powiedzieć.
Już niedługo dowie się, że nie można nie doceniać Starscreama!
Właśnie Nie wiem, ale od czasu do czasu mi myszka szwankuje. I po prostu robi tak. Teraz ja udaję to. Tak czasem jakby nie miała ta moja myszka.
Czas rozpocząć!
A więc jak to, to już z góry sorry.
Nie
Sonda Autobotów.
Próbuję sobie albo kupić nową myszkę, albo wymienić baterię, no bo to może, nie wiem, nie wiem, czy to baterię, czy myszka.
Jakby ta nędzna sonda mogła mi powstrzymać! Zniszczyć ją i miejmy to za sobą!
Lub podkładkę dać do myszki. Też dobry pomysł. Okej, te sondy musimy niszczyć. Hmm. Bo one nam zabierają H P, co tam, że tak strasznie mało. Zabierają!
Nigdy wcześniej nie byłem tak głęboko we wnętrzu Cybertronu.
Ważne, że zabierają. To jest ważne w życiu.
Przynudzasz jak zwykle, Thundercracker.
Yy... Aha. A jeszcze kilka metrów. Okej. Stajmy się niewidzialnymi. Haha! Haha, cięcie, cie, zrobię teraz dziędzie.
A co to? Jakaś pułapka autobotów?
No jak oni mnie widzieli?
To detektor przeciwnika.
Cheatery. Lag, lagi.
A więc to pułapka.
Trochę małe lagi. I poczekajcie, stanę się niewidzialny i przejdę przez te lasery.
System zasilania przy podłodze powinien doprowadzić nas do źródła energii.
O. No fuck!
Mówiłem, że trzeba uważać.
Ta gra cheatuje! Ta gra cheatuje. A tutaj się nie pojawił? Nie wiemy. <clears throat>
System zasilania przy podłodze powinien doprowadzić nas do źródła energii.
Pamiętam.
To nie wygląda zbyt dobrze.
Krzyczanie uzbroj...
Tu jest. A, myślałem, że tu tarcza jest. Hmm. No forever. Gra mnie zawiodła. Tu jest tarcza. Takie jaja.
Skrzydła schowane. Autoboty, mówi Zeta Prime.
Dobra, znaczy.
Bądźcie w gotowości.
O, tak.
Decepticony planują reaktywację mostu energonowego.
Starscream, odsuń się. Jesteś dowódcą, co mnie to?
To dałoby im dostęp do niestabilnego źródła energii z...
<laughs> Co to było?
A sam bym tego lepiej nie powiedział! Alarm! Alarm! Broń w gotowości!
Skoncentrować ogień na tamtym Decepticonie!
Okej.
To było proste.
Mam nadzieję, że nie jest za głośno.
Inni mogą być mocniejsi.
Czekajcie, nawet sprawdzę dźwięk. Eee, dźwięk. Nie, no na dziesiątce, tak jak w drugim odcinku. Bo w pierwszym było mnie trochę za głośno słychać.
Sugeruję spokój i rozwagę.
Kują mnie obwody neuronowe. Nie można tego ominąć.
A szukaj dalej, głupcze! Odpowiedź musi być gdzieś tutaj!
Ale
Idioci! Zlikwidować to natychmiast!
trzeba to zlikwidować?
Wyrażenie mojej cierpliwości jest śmierć!
A!
Zniszczyć ich!
Ła! To po łeb. A fuck you, motherfucker. A, no. A. No, tutaj będziemy już latać.
Rakiety!
Szybko! Kryć się!
Ej, serio ja nie wziąłem tamtej tarczy?
Moje odczyty wskazują, że te drzwi prowadzą do kolejnego kanionu.
Fuck! Ej, ale pamiętacie, co tam była tarcza chyba? To nie, to ja ominąłem, ale ja jestem głupi. I co to za problem? Stać się niewidzialnym? Zabić kilka autobotów? Włączyć tornado. I dead. Ta broń M jest tylko dobra z bliska. O, bo jest za jednym hitem. To jest bardzo fajne. Z bliska to za jednym hitem. Z daleka to snajpaje polecę, co nie? Chociaż, wiecie co, zmieniam zdanie do strzelby M. Nawet, no o, nawet z daleka to na dwa hity trzeba, o, pokażę tutaj. Um, no ale tak to z bliska jest nawet dobra. Wiecie co, nie doceniałam tej broni. Fajna jest. Jednak fajna. Fajna, no, taka, taka fajna. No to jednym hitem każdego zabija, no to czemu nie lubić takiej broni, co nie? Ja już muszę im otworzyć, bo oni są głupi i nie mogą otworzyć Starscream. Wii, tak, wii, cieszmy się, a ja mam takie bęcki, bęcki, bęcki.
Przestań jęczeć i znajdź inną drogę!
Urwało mu y, tułów? Nogi. Teraz to takie zdjęcie nóg.
Moje odczyty wskazują, że pod nami znajduje się złoże energonu.
No i nogi. Nogi.
Doskonale! To oznacza, że pod nami może być jaskinia!
Nie, albo nie wiem, czy dam zdjęcie nóg. Wiesz, raz jest Starscream, pod nami jest jaskinia. Jej! A teraz to jest, nie wiem co. Mhm.
Gdzie jesteśmy?
Oczywiście, że Karek jest taki głupi.
Nie tam, gdzie trzeba! Skywarp, nie zatrzymuj się!
Nie. Fuck!
Surowy energon jest niestabilny. Zbliżanie się do niego może być bardzo niebezpieczne.
Myślałam, że już ląd.
Powinniśmy uważać.
A, tu jest moja tarcza.
Thundercracker, może podrasujesz sobie obwody logiczne?
O. I sobie weźmy tą tarczę.
Nie może być aż tak źle!
A to. Poczekajcie, popsuję trochę tej. Bo jesteśmy bogaci. I co nam to zaszkodzi? O.
Dobrze! Dodatkowa warstwa kuloodporna!
Dodatkowa warstwa kuloodporna.
Szybko? Okej. Okay. Ui. Ła. Dobra, lecimy. Mm. Tak, teraz... Fag. A! Ha! Prawie, uff. Życie umknęło mi przed oczami. O, fuck, lag. Malutki lag. Fuck. Dotknąłem wody. Co to? Nie. Taki ślepy zaułek dla kogoś, nie? Ślepy zaułek dla ludzi. Kogo? E? Co to jest? Nie. Dobra, um... Hmm. Dobra. Um, a tutaj można wejść? Czy nie? <clears throat> To tutaj? Nie. Hmm.
Rozerwij ten pojazd na strzępy! Rakiety nie powstrzymają kogoś takiego jak Starscream!
Dobra. Dead. No poczekajcie, bo tam coś... Taki duży zaułek to... Musi się w nim coś ukryć. Czemu oni lecą za mną, jak Starscream kieruje? Jest dowódcą, jakby to nic. Ja mogę to zniszczyć? Okej. Okay. Bug! Tylko przenika przeze mnie. O.
Zbliżamy się!
O, tu...
Następne wejście jest po drugiej stronie tego kanionu!
Tu na pewno nic nie będzie. A jednak. <laughs> Tak, to jest wielki robaczek Autobotów, który zjadł Autoboty. I który do nas strzela, żebyśmy ich nie uwolnili. I ochrania inne Autoboty, żeby mógł je zjeść na kolację. To jest przyjemne. Dla niego. Aha, dla kogo przyjemne?
Ten okręt Autobotów generuje pole energetyczne wokół wejścia.
Dla niego, dla tego robaczka.
Przecież widzę, Thundercracker! Dosyć tych bzdur! Niszcz!
Najpierw namierz moździerze.
Siła ognia powala na kolana!
Strzelaj! Można to zniszczyć!
Siła ognia powala na kolana.
Uruchamiania silników.
No przepraszam bardzo, ja mam tarczę. Mnie powala na tarczę. Młacha. Ech. Okej. Zniszczona. Mm, geniu ginie.
Tak łatwo giną!
Gdzie są... O. Fuck, lag, sorry.
Skrzydła schowane!
Fuck! O, no. Moja maczuga nie podziałała, a jutro... Dzisiaj tu nag nagrywam. Nie przesyłam, tylko nagrywam.
A teraz pokażę im, jak się naprawdę lata!
Jutro prześlę e, FIFA Pack Opening. Już wam mówię, że będzie okropne. No ale oczywiście pierwsze prześlę FIFA Pack Opening. To nie, pierwsze prześlę FIFA Pack Opening, a nie Transformersa, więc nie wiem, po co ta informacja. No. Pamiętajcie! Chociaż już to obejrzycie. Ej, no ile jest ich? A łap! Nie bije! No przestań się ruszać!
Nie wytrzymam już długo.
Drzwi się otwierają!
Przestań się ruszać!
Uważaj na snajperów rakietowych!
Muszę cię zabić.
Dosyć tych bzdur!
Jasne?
Załatwimy to od wewnątrz! Wleć do środka!
A! Nie! Nie! Nie, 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 nie. I ty spadaj. Patrzcie! Ui! Mają, zostali. Okej. Teraz. Magic Mod. Galaret. Yy, było krótkie cięcie. Tak sobie dla Badżygi zrobiłem. Patrzcie, już. Już. Granata im tam. Niech sobie zjedzą. Na podwieczorek. To mi się przyda. I zrobi dobrze na skórę.
Jakie rozkazy, Starscream?
Zrobi mi dobrze na skórę, fagia. Tak, jak może granat pomóc na skórę? Ja się tego... Teraz czy powinienem się... O lol! Serio można tak dawać ciemny energon? Jak jestem włączony jako tryb tornado. Lol.
Nie do wiary! Te autoboty są głupsze od Skywarpa!
Yy...
Być może, ale brałeś pod uwagę drogę ucieczki Flasha.
Ej! Ja jestem Skywarpem! I nie jestem głupi. Bo ja przyleciałem tutaj pierwsza, a wy za mną. I co?
Zablokowali go!
I co? Idź! Panie.
Teraz masz szansę!
Przeleć przez dziurę!
Weź.
Głupszy niż Skywarp? Już ja ci pokażę, Starscream!
No! O!
Zawsze to robisz.
Starscream. Weź nie zaczynaj do mnie. Ty jesteś tylko sztuczną inteligencją, która mówi swoją wersję.
Wiem, do czego to doprowadzi.
Odejdź ode mnie!
Ja jestem nie sztuczną inteligencją i mówię swoją wersję. O fuck, ja wziąłem M ogłuszającą, no są do kitu. Tylko ogłuszają. A, i tak w ogóle te granaty M og- mogą ogłuszyć nawet y, siebie.
Widziałeś to?
To skoczyło?
Można ogłuszyć mi siebie. Popatrzcie. Na przykład tak, wezmę tarczę.
Nie, niczego nie widziałem.
Powinienem zostawić was dwóch na
Na przykład to jest przeciwnik, podchodzimy.
Zaraz chyba padnę!
Mamy ogłuszenie. Tak. <clears throat> E, nie, trzeba M jest lepsze. A lecimy na dół. I tak w ogóle poczekajcie, sprawdzę, ile już nagrywamy. Nagrywam. Ludziska, ja tu powinienem kończyć. Za chwilę kończymy, za trzy minutki. Jeszcze trzy minutki odcineczka. Ale dobra, bez gadaniny. Zróbmy to, bo zaraz będą hejty, hejty, że
Wydaje mi się, że coś widziałem.
Niby co?
Karox, weź! Ty nie nagrywałeś przez te trzy minuty odcinka, tylko gadałeś.
Zamaskowany Autobot! Bądźcie czujni! Tak!
Mm.
Zniszczyć go!
Czekajcie, rzucimy granata M. I może gdzieś będzie. O!
Dla ciebie dużo więcej niespodzianek.
Tu, tu jest, okej.
Wycofujemy się!
Tu jest. Okej.
Zaraz usłyszycie moje.
Jak zniszczymy ich, to chyba kończymy ludziska. A! No i uruchomię to główienko.
Poczujcie siłę mojego gniewu!
Chyba mojego! W ogóle, czemu ty klękasz na kolanko?
Przywrócisz moc i ruszajmy dalej!
A, bo jestem... Bo jest, bo kurczę, już... Błagasz o litość, tak? Starscream. Okej, nie ma sprawy. A, to też Thunder Tracker, okej.
Decepticony, ruszamy!
<clears throat> Okay. Sobie jeszcze wezmę ammo.
Musimy być już niedaleko.
No i jeszcze jedna bitewka, co mnie to? Jeszcze jedna bitewka tam, odcinek o dwadzieścia, o dwie, nie.
Są drzwi do podziemi.
Kolejny generator tarczy?
A, to ta.
A, te autoboty zaczynają działać mi na nerwy! Zlikwidować te osłony!
Wiecie co, zrobimy to? I...
Tu je aerobot.
Mamy następnego!
Muszę przyznać, że porządnie strzelasz.
Dobra. Dobra.
Nadlatuje rakieta.
Jestem snajperem i teraz! <clears throat> To jest najlepsze. W tym momencie... Co, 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 co? W tym momencie to to jest łatwe. Bierzemy. Dzień dobry. Fuck lag, sorry, sorry.
Osłona baterii otwiera się! W porządku, startujmy!
Potrzebuję naprawy. Bardzo potrzebuję. Mamy baterię tarczy. Jeśli je zniszczymy, wyłączymy tarczę.
No, akurat to było łatwe, powiem wam. Teraz to było łatwe, bo po prostu, wiecie, niewidzialni, co nie.
Zbliża się pojazd Autobotów. Strzelać do Zaczekaj. Odczyt wskazuje na niezwykle gęstą osłonę z unbarium.
Szybko niszczymy ten most i główienko jego.
Nic mnie to nie obchodzi! Skoncentrować ogień na tych żałosnych drzwiach!
Szybko, prawie nie ma tarczy. A nie!
Ruszać się, Decepticony! Do tunelu! Musimy aktywować most!
<clears throat>
To miejsce przyprawia mnie o dreszcze.
Uff, odjąć jeden ten jakby taki paseczek ludziska.
Tunele zamknięto dawno temu. Aby przywrócić funkcjonowanie stacji, musimy uruchomić terminale z...
W tym miejscu kończymy.
Nadchodzą! Kryć się! Moment. To nie jest broń Autobotów?
I chodźmy ten.
Interesujące. Nigdy wcześniej nie widziałem takich form życia.
O lol. Lol.
Kogo to obchodzi? Jeśli wejdą nam w drogę, rozwal je!
Okej. Mamy rozwalić? Spoko. Okej. Będzie rowal, ja to wiem. Ja to, ja to... Nie, no ja to wiem. Nie, ja to czuję, tylko ja to wiem. No, nawet dwa. Dobra, ludziska. Ja w tym momencie kończę i mam nadzieję, że mi znowu nie skraszuje guzika F dziewięć. Trzymajcie się i no. Nie zapomnijcie. Serio się jeszcze tak nade mną. Oj. <clears throat> Jak wam się filmik spodobał, nie zapomnijcie o lajku i subskrybuj. Kliknijcie ten przycisk. No jak się wam filmik spodobał, to kliknijcie subscribe i like. A więc trzymajcie się, cześć! Nie skraszowało mi guzika. Hehe, nara.